Siemanko, witam w drugim odcinku z serii o furach z kraju kwitnącej wiśni. I dzisiaj dwa miejsca, dwa litry, druga generacja, S W dwadzieścia, Toyota M R dwa. Zapraszam. Toyota M R dwa, czyli jedna z wielkiej Toyotowej, Toyotnej, jedna z wielkiej trójcy Toyoty, czyli obok Supry i Celiki, chyba jedno z najbardziej ikonicznych aut sportowych lat dziewięćdziesiątych tego właśnie producenta. Historia Toyoty M R dwa rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to Akio Yoshida chciał stworzyć auto lekkie, o dobrym rozkładzie masy, dające dużo frajdy z jazdy kierowcy, jednocześnie zachowując przy tym niskie spalanie i relatywnie niskie koszty produkcji, oraz stworzyć auto takie, by zakręty, pokonywanie ich w górach nie stanowiło większego problemu. I gdy tak siedział i rozmyślał, jak to zrobić, wpadł na niespotykany wcześniej na japońskim rynku pomysł umiejscowienia silnika za kierowcą. Wyobraźcie sobie sytuację, gdy Akio przyszedł do prezesa Toyoty, by przedstawić mu założony projekt i uzyskać zgodę na jego realizację. O, dzień, dzień dobry, Akio. Powiedz, co tam wymyśliłeś? No szefie, mam taki pomysł, że będzie auto, auto będzie bardzo leciutkie, będzie, będzie bardzo, bardzo ekonomiczne, b-, będzie szybkie, yy, będzie miało napęd na tył. Mhm, mhm. No i jeszcze mam taką drobną sprawę, yy, że si-, silnik to tam z tyłu będzie.
Co jeszcze dziwniejsze, jak nie trudno się domyślić, Toyota zgodziła się na realizację tego projektu. Zakładali oni stworzenie auta innego, nietypowego, pozwalającego kierowcy łamać coraz to kolejne granice, tak więc nie bali się iść dalej i złamać pewne założone schematy. Jednak przy tym wszystkim Toyota chciała zachować stosunkowo niski koszt Toyoty M R dwa, co przełożyło się, jak nie trudno się domyślić, na pewne ograniczenia. Chociażby z jednej strony pierwsza generacja Toyoty M R dwa w latach osiemdziesiątych miała hamulce tarczowe na wszystkich kołach, co zdecydowanie nie jest standardem nawet dzisiaj. Z drugiej zaś strony stosowali oni zawieszenie MacPhersona, które już wtedy nie było bardzo zaawansowanym systemem. Co do samego designu A W dziesięć lub A W jedenaście, bo tak właśnie nazywała się pierwsza generacja Toyoty M R dwa, był on prosty, minimalistyczny, wręcz niemalże chamski. Jednak zdecydowanie ma niesamowity urok i może się podobać. Należy tu pamiętać, że tworząc auta małe, dwumiejscowe, z silnikiem umiejscowionym centralnie, musimy oszczędzać miejsce gdzie tylko możemy, również na karoserii i zewnętrznych elementach auta. A uwierzcie, że A W dziesięć to naprawdę małe auto. Mając powyżej metra siedemdziesiąt, siedemdziesięciu pięciu, będziecie mieli problem usiąść tak, by nie haczyć głową pod sufitkę. No dobra, M R dwa, M R dwa. Cóż to właściwie oznacza ten skrót? Oczywiście jest to skrót z języka angielskiego i oznacza on Mid-Engine Rear Drive Two-Seater, czyli tłumacząc na język polski, środkowo-silnikowy, tylnonapędowy dwumiejscowiacz. Pierwsze Toyota M R dwa opuściły fabrykę w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku i niemal natychmiast stały się hitem, jeśli chodzi o auto do zabawy na drodze. Wiecie, stosunkowo niska cena, zaawansowana technologia jak na auto tego typu, spalanie na poziomie siedmiu litrów na sto kilometrów, idealnie wyważony środek ciężkości i masa poniżej jednej tony. No lepiej być nie mogło. Warto w tym miejscu zaznaczyć, pierwsza generacja Toyoty M R dwa, czyli A W dziesięć lub A W jedenaście w zależności od wersji silnikowej, wstępowały z trzema różnymi motorami. jeden pięć i jeden sześć były to silniki wolnossące oraz jeden sześć wyposażone w sprężarkę mechaniczną, czyli supercharger. I uwaga w tym momencie, jest to dość powszechny błąd. Supercharger to nie turbo. Supercharger, czyli sprężarka mechaniczna, to po polsku kompresor. I czym różni się kompresor od turbo? Mianowicie, tłumacząc na chłopski rozum, kompresor cały czas pobiera energię z silnika, jest wpięty do napędu na sztywno, co powoduje to, że to silnik produkuje energię, dzięki której kompresor zasysa dodatkowe powietrze do efektywniejszego spalania paliwa. Natomiast turbo napędzane jest przez spaliny i w żaden sposób nie pobiera energii z silnika, tworzy po prostu dodatkowe ciśnienia, wtłaczając więcej powietrza do komory spalań. Jak więc nie trudno się domyślić, kompresor jest dużo prostszym mechanizmem, dużo łatwiejszym do wkomponowania w motor, natomiast jest on bardziej obciążający dla silnika, ponieważ pobiera cały czas z niego energię. Wracając jednak do tematu odcinka.
Pierwsza generacja Toyota M R dwa wyposażona w silnik jeden sześć Supercharger generowała sto czterdzieści pięć koni mechanicznych, sto osiemdziesiąt sześć niutonometrów i rozpędzała to niespełna tonowe auto do setki w sześć i pół sekundy. Przypominam, że mamy lata osiemdziesiąte. Oznaczało to, że przez pewien czas Toyota M R dwa była szybsza niż Supra. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego Toyota wypuściła drugą generację Toyoty M R dwa, czyli S W dwadzieścia, dwadzieścia jeden lub dwadzieścia dwa, w zależności od wersji silnikowej. W porównaniu do pierwszej generacji, Toyota M R dwa drugiej generacji była już bardziej obła, zaokrąglona, można powiedzieć, że odchamiona w stosunku do pierwszego genu. Jednak zdecydowanie nie straciła swojego niesamowitego uroku. S W dwadzieścia produkowano aż przez dziesięć lat, wprowadzając różne lifty i zmiany. Najbardziej charakterystyczny i znaczący był w dziewięćdziesiątym trzecim, gdzie zmodernizowano tylne zawieszenie, zmieniono układ hamulcowy oraz, y, jako seryjne koła dano większe felgi. W drugiej generacji Toyota M R dwa gama silnikowa była zdecydowanie szersza. Przedstawię Wam tutaj silniki takie jak trzy S G E, które omówimy dzisiaj, trzy S G T E, czyli silnik, który występował również w Suprze. Występowały również większe silniki wolnossące, jak na przykład dwa dwa, po to, by wejść na rynki amerykańskie z dość dużym, wolnossącym silnikiem, generującym dość dużą moc, nie wykorzystując przy tym turbo, ponieważ w tamtych czasach w Ameryce za auta z turbo płacono bardzo duże podatki. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym światło dzienne ujrzała trzecia generacja Toyota M R dwa o oznaczeniu Z Z W trzydzieści lub na rynku japońskim M R S. Bez wątpienia to auto solidne, ponownie bardzo lekkie, dobrze prowadzące się, o doskonałym rozkładzie masy, jednak zmiana designu, charakteru, ogólnego wydźwięku auta nie została przyjęta zbyt dobrze i sam również nie mogę określić się mianem fana jej wyglądu. Straciła ona swój charakter, swój urok. Japończycy zrobili to, by bardziej spodobać się Amerykanom, by głębiej wejść na ich rynek. Jednak nie czas na smutki i rozmyślania nad tym, jak piękne i ikoniczne auta tracą swój charakter i pazur. Pora przyjrzeć się S W dwadzieścia z bliska. M R dwa jest autem o bardzo smukłej, gładkiej, dynamicznej linii, w bardzo przyjemny sposób zakłócanej przez wystające światła pop-up. Auto jest też bardzo szerokie. Tył sprawia wrażenie bardzo masywnego, szczególnie do tak krótkiego auta. Linia auta zakłócona jest również przez prostą tylną szybę i boczne lotki, wcięcia, by zmieścić klapę silnika. Na pierwszy rzut oka wygląda to dość dziwnie, jednak nie wiem, jak zrobili to Japończycy, ale pasuje to do całości Toyoty M R dwa.
No dobra, ale jak wiadomo, nie samym wyglądem człowiek żyje. Co więc siedzi pod maską Toyoty M R dwa? Ciągniemy za cyngiel w tym miejscu dość standardowo. I idziemy do przodu. O, i widzicie, nabrałem was. <laughs> Otóż, jak wcześniej mówiłem, w Toyocie M R dwa silnik umiejscowiony jest centralnie, natomiast z przodu znajduje się mała przestrzeń bagażowa. Mamy tu koło zapasowe, tam znajduje się akumulator, silniczek od wycieraczek, bezpieczniki i trochę miejsca. Nie jest ono zbyt głębokie, jest natomiast na tyle szerokie, że możemy schować tu namiot czy statyw. Jednak to oczywiście nie całe miejsce dostępne na bagaż w Toyocie M R dwa. Drugi bagażnik otwiera się w tym miejscu, znajduje się on z tyłu. Właściciel jednak wspomniał mi, że zerwana jest linka, więc poradzimy sobie również i kluczem. Próg załadunkowy znajduje się bardzo wysoko. Bagażnik jest dość głęboki, dość szeroki, jednak dość płytki, no bo oczywiście tam znajduje się silnik. Jednak podobnie jak w przypadku Eclipse'a, na wypad na weekend czy nawet na cały tydzień, dla dwóch osób miejsca powinno wystarczyć. No dobra, w takim razie przechodzimy teraz do najważniejszego, czyli do serca M R dwa. Otwieramy go, ciągnąc cyngiel w tym miejscu. Jest to dość nieintuicyjne miejsce, nie wiedząc o tym, moglibyście mieć nie lada kłopot znaleźć, jak otwiera się pokrywę silnika. Mamy tu dwulitrowy, szesnastozaworowy i czterocylindrowy silnik trzy S G E konstrukcji Toyoty oczywiście. Generuje sto pięćdziesiąt sześć koni, sto osiemdziesiąt sześć niutonometrów, co powoduje, że M R dwa rozpędza się do stu kilometrów na godzinę w około osiem sekund. To dość niestandardowe przy tylnonapędówce, choć jednak po krótszym namyśle bardzo logiczne. Silnik umiejscowiony jest poprzecznie. Zwykle silniki napędzające koła tylne umiejscowione są wzdłużnie, ponieważ łatwiej wyprowadzić wał do tyłu. Jednak w tym wypadku napęd idzie właściwie niemal natychmiast na półosie i napędza koła tylne, więc właśnie takie ułożenie silnika, poprzeczne, a nie wzdłużne, jest dużo bardziej sensowne i logiczne. Samo wnętrze Toyoty M R dwa w tym konkretnym egzemplarzu jest naprawdę bardzo ładne, spójne. Wszystko jest ciemne, fotele pokryte są bardzo przyjemnym, miękkim materiałem. Fotele są półkubełkowe, materiały są raczej miękkie, nie skrzypią, nie wydają żadnych dziwnych, niepokojących dźwięków. Jedynym miejscem z dość nieprzyjemnego materiału jest konsola środkowa. Wspomniany wcześniej fotel półkubełkowy możemy regulować w naprawdę wielu płaszczyznach, poza oczywiście standardowym podnoszeniem i kładzeniem oparcia. Regulujemy również stopień podniesienia siedziska tym pokrętłem. Podparcie odcinka lędźwiowego w ten sposób.
Oraz ściskanie boczków. Powoduje to, że mimo różnego wzrostu, wagi ciała, różnego typu budowy ciała kierowców, w Toyocie M R dwa każdy znajdzie wygodną i przyjemną do jazdy pozycję dla siebie. No dobra, a jak z obsługą tak dość nietypowego auta, wiecie, tylny napęd jeszcze jakoś ujdzie, natomiast silnik umiejscowiony centralnie w tak dość niedrogim stosunkowo oczywiście aucie, to dość rzadkie i niespotykane zjawisko. Można by więc od razu pomyśleć, że obsługa Toyoty M R dwa będzie równie skomplikowana co jej budowa. Otóż Toyota stworzyła wnętrze i obsługę Toyoty M R dwa tak, że niemalże wsiadając z ulicy połapiecie się co i jak, mając jakiekolwiek pojęcie o motoryzacji. Zaczynając od lewej strony, mamy pokrętło od świateł, podnoszą się pop-upy, gdy zostawimy je w takiej pozycji, pop-upy zostaną, natomiast światła zgasną. W tym miejscu mamy pokrętło od jasności zegarów, światło przeciwmgielne przednie i tylne, wysokość świateł. Następnie mamy manetkę od wycieraczek, światło awaryjne, zapalniczkę. W tym miejscu znajduje się niewątpliwie fajny bajer Toyoty M R dwa, czyli zegarek cyfrowy, wiecie, lata dziewięćdziesiąte. Idąc dalej mamy pokrętło od mocy nawiewu, tryb nawiewu, podgrzewanie przedniej tylnej szyby, zamknięcie, otwarcie obiegu, temperaturę. Podobnie jak w Eclipsie, wszystko tu działa bardzo sztywno i pewnie. Jest to niewątpliwie jedna z wielu zalet starych aut japońskich. W tym miejscu mamy zaślepkę, jednak niektóre wersje Toyoty M R dwa miały w tym miejscu wysuwane cup holdery. Popielniczka, tu mamy fejkowy przycisk, jedyny w tym aucie, ponieważ niektóre wersje Toyoty M R dwa miały klimatyzację. Zarówno lusterka, jak i szyby w Toyocie M R dwa są elektryczne. E, szyba kierowcy jest również automatyczna. Jeśli miałbym opisać zegary w Toyocie M R dwa jednym zdaniem, powiedziałbym ni mniej, ni więcej niż to, czego potrzebujesz. Wielki prędkościomierz, obrotomierz, napięcie akumulatora, temperatura płynu chłodzącego, stan paliwa. Jedyne, do czego można się przyczepić, że mogłoby być, a nie ma, to na przykład temperatura czy ciśnienie oleju. O czym należy powiedzieć, to to, że jak może niektórzy bardziej oblatani w temacie zauważyli, że ręczny jest tu po prawej stronie, co świadczyć by mogło o tym, że kierownica została przełożona z, ze strony prawej na stronę lewą, a ręczny został na starym miejscu. Otóż nie. M R dwa nawet wychodzące na rynek europejski miały ręczny po prawej stronie. Co świadczyć by mogło o tym, że Japończycy chcieli nam przekazać wiadomość mówiącą niejako: okej, jesteście dziwni, macie kierownicę po złej stronie. Dobra, zrobimy wam to, ale ręczny zostaje tam, gdzie my chcemy. Co do schowków, w M R dwa również jest bardzo dobrze. Mamy jeden schowek bardzo długi i przestronny w drzwiach kierowcy, malutki schoweczek w drzwiach kierowcy.
Popielniczkę w tunelu środkowym, standardowy schoweczek zamykany na klucz oraz największy i dość śmiesznie umiejscowiony schowek w Toyocie M R dwa, czyli schowek na końcu tunelu środkowego. Jest tu naprawdę sporo przestrzeni. Mamy również dwie półeczki i półeczkę na górze. Ze smaczków w Toyocie M R dwa mamy oczywiście bezramkowe drzwi oraz, co mega, mega fajnym patentem i pomysłem, targę. Standardowo w wielu japońskich autach targa była czymś dodatkowym i dość rzadkim przy wielu modelach, natomiast w Toyocie M R dwa targa występowała częściej niż wersję bez targi. Teraz zaprezentuję, jak otwierać targę. Całą instrukcję otwierania targi znajdziemy również przy osłonie słonecznej kierowcy, a demontaż targi jest naprawdę bardzo łatwy. Pociągamy cyngiel, luzujemy rygiel i targa jest zdjęta. No dobra, ale zdjęliśmy targę i teraz mamy wielki kawałek, a właściwie dwa kawałki szyby. Nieduży bagażnik. Co my z tym zrobimy? Otóż Toyota wszystko przemyślała. Kładziemy fotel, bierzemy naszą targę i wstawiamy ją we wcześniej specjalnie przygotowane miejsce, zabezpieczając ją pasem w ten sposób. Targa w M R dwa to naprawdę świetny patent. Mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu, auto nie należy do największych, jeśli chodzi o przestrzeń dla pasażera i kierowców. Jednak mimo wszystko dzięki tardze i bezramkowej szybie mam tu naprawdę dużo miejsca. Auto nie przytłacza mnie swoją maleńkością, nie czuję, że mam głowę tuż przy suficie, ponieważ sufitu po prostu nie ma. Nadaje to może troszeczkę złudnego, ale poczucia przestrzeni i braku siedzenia auta na tobie. Rozumiecie, o co mi chodzi. Warto jednak pamiętać, że gdy targę złożymy, nie położymy fotela już tak, jakbyśmy chcieli. Miejsce jego działania jest troszeczkę ograniczone. No dobra, ale tak naprawdę to wszystko jest nieważne. To auto stworzone jest po to, aby oczywiście nim jeździć, więc odpalamy. Co od razu bardzo niestandardowe, rzucające się w oczy, to to, że dźwięk motoru słyszymy za sobą. Oczywiście po chwili idzie się do tego przyzwyczaić, jednak w pierwszym momencie jest to bardzo dziwne wrażenie. Toyota M R dwa nie ma wspomagania, co szczególnie w sytuacjach parkingowych może być nieco uciążliwe. Jednak jak na auto bez wspomagania, kierownica działa i tak dość płynnie i bez większego problemu możemy nią manewrować.
Okej, i co do jazdy. Tu ponownie zaskoczenie. Całe auto wydaje się być bardzo niestandardowe, natomiast gdy wsiadłem i pierwszy raz pojechałem Toyotą M R dwa, czułem się niemal jak w domu. Wszystko działa bardzo intuicyjnie. Sprzęgło łapie wtedy, kiedy powinno. Gaz jest mega wrażliwy na nacisk. Wystarczy nadusić go niespełna parę milimetrów, a auto zaczyna napędzać się. Czujemy, że chce jechać. M R dwa, pomimo że posiada silnik wolno ssący, to gdy jedziemy na piątce przy około dziewięćdziesięciu na godzinę, mamy dwa i pół tysiąca obrotów i nadusimy pedał gazu, auto zbiera się i chce jechać. Auto prowadzi się bardzo pewnie, siedzimy bardzo nisko, mamy wrażenie, że jesteśmy niemalże przyklejeni do drogi. Ale, ale, mm, przecież nie może być zbyt idealnie. Otóż Toyota M R dwa ma bardzo charakterystyczną cechę i domenę, jeśli chodzi o swoją jazdę. Domena ta była tak silna, że urosła wręcz do rangi wirala, czy
Jak to młodzież dzisiaj mówi, mema.
A domeną tą, czy cechą zachowania M R dwa w bardzo charakterystycznej sytuacji podczas jazdy jest snap oversteer, czyli tłumacząc bezpośrednio na język polski, obrót nadsterowny. Pewnie teraz zastanawiacie się, czymże obrót nadsterowny jest. Zapraszam do szkoły samuraja.
Snap oversteer to sytuacja, w której przez zbyt szybkie wjechanie w zakręt, zazwyczaj tylnonapędowym autem, wjedziemy w niego tak szybko, że obróci nas przeciwnie do kierunku jazdy. Oznacza to, że nadsterowność była tak duża, że nie byliśmy w stanie jej opanować. Takie sytuacje nastąpić mogą w większości aut tylnonapędowych, jednak w M R dwa sytuacja ta bardzo silnie, wręcz nagminnie powtarzała się. I teraz pytanie, skąd się to wzięło? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Wzięło się to z rozkładu mas. Wyobraźcie sobie samochód z przednim napędem, silnikiem z przodu. Co stanie się, gdy w zakręcie odpuścicie gaz lub bardzo gwałtownie przyhamujecie? Masa usiądzie tam, gdzie jest silnik. Przednie koła dociążą się, gdy dodacie ponownie gazu, wręcz wciągniecie auto w zakręt. W przypadku standardowej tylnej napędówki z silnikiem z przodu, gdy zbyt szybko wejdziecie w zakręt i dodacie gazu, zarzuci Wam tyłek, no wiadomo. Jednak kontra i wszystko powinno być w porządku. Jednak w przypadku Toyota M R dwa to właśnie centralne ułożenie silnika, tak dobre i korzystne dla rozkładu mas, okazuje się problemem. Wytłumaczę Wam to na bardzo prostym przykładzie. By dobrze wytłumaczyć Wam, na czym polega Snap Oversteer, posłużę się modelem Subaru Legacy trzeciej generacji. Na potrzeby filmu zdjąłem opony i stworzyłem prowizoryczny zakręt. Ok, tak więc wchodzimy w zakręt ze zbyt dużą siłą, z silnikiem umiejscowionym z przodu i zobaczmy, co się dzieje. Nawet przy dość mocnym zakręceniu auta ze strony, w której działa siła odśrodkowa wyrzucająca nas z zakrętu, auto, jak widzieliście, obróciło się o jakieś trzydzieści, może czterdzieści stopni. Natomiast co, gdy dohamujemy Toyotą M R dwa w zakręcie? Zwykle masa silnika umiejscowiona jest gdzieś w okolicach tylnej osi. Natomiast gdy przyhamujemy w zakręcie, masa przechyla się gdzieś pomiędzy przednią a tylną oś, w sam środek budy. Co to powoduje? Gdy wjeżdżamy w zakręt ze zbyt dużą prędkością, siła odśrodkowa działa nadal z tej samej strony oczywiście. Zakręcę teraz modelem, jak sami widzicie. Wierzcie mi lub nie, obróciłem z taką samą siłą, jak gdy masa była położona z przodu. Czysta fizyka. Tak więc w Toyocie M R dwa wszystko skupia się wokół tego, by wejść w zakręt z odpowiednią prędkością, wyhamować odpowiednio wcześniej. W przypadku przednionapędówki możemy dohamować, raczej nas obróci do toru jazdy. W przypadku tylnonapędówki możemy w miarę kontrować, natomiast w przypadku Toyoty M R dwa bardzo istotne jest, by prędkość wejścia w zakręt była odpowiednia. Jednak po przejechaniu kilku, kilkunastu kilometrów Toyotą M R dwa, wchodzeniu w zakręty z dość naprawdę dużymi prędkościami, nie odczułem Chęci do obracania Toyotą w najmniejszym stopniu. Uważam więc, że cała nagonka i zła sława związana ze Snap Oversteer w przypadku Toyoty M R dwa jest bardzo przesadzona i ponadnaturalnie wytłuszczona. Co do kosztu samego zakupu Toyoty M R dwa drugiej generacji, musicie pamiętać, że jest to auto dość rzadkie, tak więc rozpiętość cenowa może być bardzo duża i zależy tylko od sprzedawcy. Jednak przeciętne widełki za auto, którym nie będziecie bali się wyjechać na drogę, to od piętnastu do dwudziestu, dwudziestu kilku tysięcy złotych. Co do awaryjności, tu również jest jak wśród standardowych, starych, dobrych Japończyków. Wiecie, tu coś pocieknie, tu coś pokapie, ale jednak rzadko dojdzie do sytuacji, kiedy dalsza jazda będzie niemożliwa. No i oczywiście blacha. W M R dwa ruda ubóstwia miejsce, które widzicie właśnie na nagraniu. Jeśli chodzi o spalanie, tu również mieścimy się w standardzie dla dwulitrowej wolnossącej benzyny generującej około sto pięćdziesiąt koni. Przy spokojnej, dość przepisowej jeździe w trasie spalicie siedem osiem litrów paliwa. Zwykle pewnie spalicie około dziewięć dziesięć, jednak przy bardzo agresywnej, dynamicznej jeździe w mieście spalicie nawet i szesnaście. Tak więc przechodząc do podsumowania, za około dwadzieścia tysięcy złotych otrzymujecie tylną napędówkę z dość solidnym, całkiem mocnym silnikiem umiejscowionym centralnie, palącym dość normalnej ilości paliwa. Tak więc w tej kategorii przyznaję mu siedem katan. W drugiej kategorii, w której oceniam, jak bardzo auto nadaje się na pierwsze auto, będę dość krytyczny. Tylny napęd, brak wspomy, dość mocny silnik, o którym wspominałem wcześniej, snap oversteer, no nie, nie, zdecydowanie nie jest to dobre auto na pierwszy zakup. Czy auto nadaje się na daily? No raczej nie, choć jeśli pracujecie gdzieś na szczycie góry i dowozicie tofu, to raczej zawsze będziecie pierwsi w pracy. Co do fanu z jazdy, zdecydowanie tak, tak i jeszcze raz tak. Mimo nie jakiejś potężnej mocy, auto daje naprawdę bardzo dużo frajdy. Wyobraźcie sobie pierwszą sytuację, gdy chcecie zabrać dziewczynę na przejażdżkę. Jest dwadzieścia pięć trzydzieści stopni, świeci piękne słońce, otwieracie targę i suniecie po bezdrożach osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt na godzinę, napawając się wakacyjnym vibe'em. Z drugiej zaś strony, gdy zamkniecie dach, wybije trzecia trzydzieści w nocy i pada deszcz, zwolniacie się z kumplami i jedziecie na jakieś serpentyny, polatać tam ile fabryka dała na niemalże odcinie i braku przyczepności auta. No, auto idealne do sprawiania frajdy. No i co do klimatu. Mamy tu kawał solidnego Japońca. Toyota. Lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Tylny napęd, światła typu pop-up, bardzo charakterystyczna bryła. No przecież to przykład idealnego Japończyka. Może ewentualnie brakuje tu nam turbo do pełności jego japońskości. O, nawet to zrymowałem trochę. Auta z tamtego okresu, które przebiłyby Toyotę M R dwa swoim klimatem, mógłbym tak naprawdę policzyć na palcach jednej ręki.
Jeśli tu dotrwaliście, to zakładam, że jesteście zajarani Japończykami tak samo jak ja, dlatego chciałbym Was zaprosić w parę miejsc. Po pierwsze na mojego Instagrama, gdzie zamieszczam klimatyczne fotki w tym dokładnie stylu. Po drugie na nowo powstałego fanpage'a Samury J D M, na którym pojawia się będą mini recenzje i opisy aut w formie po prostu posta na Facebooku. I po trzecie, jeśli jesteście z Piły lub okolic lub po prostu macie za dużo paliwa i lubicie takie sprawy, chciałbym Was zaprosić na eventy, które organizujemy, by zjednoczyć to J D M-owe community, byśmy mogli się spotkać, pogadać, przejechać się gdzieś, wiecie, poczuć po prostu fajny vibik. Zapraszam Was do polubienia fanpage'a na Facebooku, stamtąd będziecie mogli pobrać wszystkie informacje o nadchodzących wydarzeniach czy eventach. Zachęcam Was również do lajkowania i udostępniania tego filmu, bo to jest, wiecie, jak stożek w Civicu. Daje moc. <laughs> Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, na razie.